Cześć, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj opowiemy sobie trochę o karierze Dawida Malczynskiego we Freak Fightach. Nie ma co przedłużać, lecimy do odcinka. Kim właściwie jest Dawid Malczyński? Dawid Malczyński to tak naprawdę ikona polskiego YouTube'a. Urodził się w 1998 roku i wraz ze swoim bratem Marcinem Malczyńskim założyli kanał 18 sierpnia 2007 roku. Natomiast pierwsze filmy na ich kanale pojawiały się w 2015 roku. Przez całą swoją karierę YouTube'ową zebrali ponad 1 800 000 subskrybentów, a ich filmy wyświetlono ponad 510 milionów razy. W czasach Prime'u ich content polegał na przedstawieniu typowych postaci w prześmiewczy sposób. Na pewno kojarzycie taką serię jak Typowy Dres, która już liczy na ten moment 14 odcinków. Dawid miał również epizod muzyczny. Najbardziej popularną piosenką w jego wykonaniu jest diss na Adriana Polańskiego, który na ten moment ma prawie 8 milionów wyświetleń. Dawid Malczyński rywalizował tylko i wyłącznie w organizacji Fame MMA. Może się pochwalić sporym doświadczeniem, bo rywalizował na ringach prawie 6 lat i stoczył 9 pojedynków, z czego tylko 3 przegrał. Był również posiadaczem mistrzowskiego pasa, ale po kolei. Dawid Malczyński zadebiutował na organizacjach freak fightowych 13 października 2018 roku. Była to wówczas druga edycja Fame MMA. Jego przeciwnikiem był znany wówczas youtuber, czyli Adrian Polak-Polański. Stawką tego pojedynku był pas wagi półśredniej. Jak możecie się domyślić, Malczyński go zdobył. Natomiast sama walka dla niego nie była dość prosta, bo wygrał przez niejednogłośną decyzję sędziów. Walka trwała na pełnym dystansie. Jego drugim pojedynkiem była walka z Amadeuszem Ferrarim, który przez wygranie w pierwszej rundzie nad Sylwestrem Bystrzakiem Tkaczem przesądziło o pojedynku tych dwóch panów. Sama walka dla Malczyńskiego nie była zbyt trudna, co prawda była w pełnym dystansie, ale sędziowie ogłosili jednogłośne zwycięstwo Dawida Malczyńskiego, a tym samym Dawid Malczyński obronił swój pas. Na piątej edycji Fame MMA Dawid Malczyński po raz drugi obronił swój pas na gdańskiej Ergo Arenie. Była to walka wówczas z debiutującym Tomaszem Olejnikiem, który otrzymał potężne kopnięcie na wątrobę, a tym samym przegrał w pierwszej rundzie. Kolejną walką Malczyńskiego była jak dotąd jedyna gala za granicą, czyli Fame MMA UK. Początkowo Malczyński miał się bić ze Stefanem Birem, natomiast Anglik się wycofał, a w jego zastępstwo wszedł Adrian Polak. Była to druga walka obu panów i zarazem pierwsza przegrana Malczyńskiego przez niejednogłośną decyzję sędziów. Kolejnym pojedynkiem Dawida Malczyńskiego był pojedynek z Wojtkiem Golą. Wojtek Gola podczas kopnięcia doznał kontuzji. Była ona na tyle poważna, że niestety musiała się zakończyć. Przez co walkę wygrał Dawid Malczyński. Tym samym była to jego czwarta walka wygrana w organizacji Fame MMA i druga skończona przed czasem. Na 10. jubileuszowej gali doszło do trylogii, czyli Adrian Polak versus Dawid Malczyński. Walka była bardzo dynamiczna. Panowie walczyli bardzo równo. Podczas jednej z wymian Adrian Polak trafił bardzo mocnym sierpowym w Dawida Malczyńskiego.
A ten osunął się na deski, po czym Adrian Polak dobił go kolejnymi ciosami. Czym przegrał walkę i stracił pas mistrzowski Fame MMA. Można powiedzieć, że ta walka była początkiem końca Dawida Malczyńskiego we Freak Fightach. Jego freak fightowy wizerunek zaczął bardzo mocno upadać. Zaczęły się wyzwiska i oskarżenia o to, że jest fake czempionem. Przy okazji jego brat też utracił pas mistrzowski w podobnym okresie. Dawid Malczyński na swoją kolejną walkę musiał czekać prawie rok. Jego przeciwnikiem był Pączek, czyli członek WK. Była to gala z numerem 13. Dawid Malczyński wygrał w pierwszej rundzie przez poddanie. Była to dla niego bardzo łatwa walka i nie zostało już żadnych wątpliwości, kto jest lepszy. Kolejnym pojedynkiem Malczyńskiego była walka z Hejterem. Była to gala z numerem 14. Była to bardzo dynamiczna walka. Hejter od razu zaatakował Dawida, natomiast ten bardzo szybko odparł jego ataki, przy czym przy jednej z kontr Hejter nadział się na sierpowego Dawida, po czym osunął się na deski, a tam gradem ciosów wykończył już go Dawid. Na pierwszej edycji Fame Friday Arena Dawid zmierzył się z Saszą. Wiadomo było, że Malczyński był zdecydowanym faworytem tej walki, natomiast niespodziewanie przegrał przez TKO w drugiej rundzie, co było szokiem dla widzów i dla samego Dawida. Na kolejnej jubileuszowej gali z numerem 20 Dawid Malczyński wziął udział w turnieju o 2 miliony złotych. Potencjalni rywale Dawida to Polak, Ferrari, Filipek, Wiewiór oraz Krycha. Ostatecznie w swojej pierwszej walce turniejowej Dawid trafił na Filipka. Wygrał z nim, więc trafił do półfinału, w którym zmierzył się z Josephem Bratanem, czyli no jednym z faworytów do wygrania całego turnieju. Dawid przegrał tą walkę i ogłosił zakończenie kariery. Podczas wywiadu w oktagonie powiedział, że ta decyzja była już zaplanowana i nie była podjęta pod wpływem emocji. Na ekranie teraz wam się wyświetla rekord Dawida Malczyńskiego. I co można powiedzieć o tej karierze? Dawid jest idealnym przykładem na to, że będąc na szczycie, bardzo szybko można z niego spaść. Natomiast nie można odejmować mu zapału i ciężkiej pracy. Podejrzewam, że był jedną z osób, która najbardziej przyczyniła się do rozwoju freak fightów w Polsce. Zmotywował też dużą ilość osób do ćwiczeń. I to by było na tyle w tym filmie. Dzięki za obejrzenie. Do następnego. Cześć.